Ej. Kiedy wszystko gaśnie, on zostaje we mnie. Nie muszę już biec, wiem, że idę pewnie. Upadłem sto razy, on podnosił delikatnie. Nie mam złota na szyi, mam pokój w sercu naprawdę. Nie potrzebuję tłumu, żeby znać jego głos. W ciszy słyszę więcej, niż dałby mi cios. Kiedy łzy lecą, on ściera je sam. Bo jego miłość to ogień, co nigdy nie zgaśnie we mnie. Kiedy wszystko gaśnie, on zostaje we mnie. Nie muszę już biec, wiem, że idę pewnie. Upadłem sto razy, on podnosił delikatnie. Nie mam złota na szyi, mam pokój w sercu naprawdę. Nie potrzebuję tłumu, żeby znać jego głos. W ciszy słyszę więcej, niż dałby mi cios. Kiedy łzy lecą, on ściera je sam. Jego miłość to ogień, co nigdy nie zgaśnie w mu. Pamiętam noce, gdy modlitwa była krzykiem. Nie słyszałem głosu, myślałem, że znikłem. Świat kusił mnie błyskiem, dawał tylko chwilę, ale z Bogiem nawet cień świeci jak ognisko w zimie. Ognisko. Byłem sam, kiedy bracia znikli w ciemność. Teraz czuję łaskę i mam siłę i godność. A, a z bólem oddaję go w ciszę. Nie jestem idealny, ale wiem, dzięki komu żyję. Dzięki mu. Aha. Kiedy wszystko gaśnie, on zostaje we mnie. Nie muszę już biec, wiem, że idę pewnie. Upadłem sto razy, on podnosił delikatnie. Nie mam złota na szyi, mam pokój w sercu naprawdę. Nie potrzebuję tłumu, żeby znać jego głos. W ciszy słyszę więcej, niż dałby mi cios. Kiedy łzy lecą, on ściera je sam. Jego miłość to ogień, co nigdy nie zgaśnie. Kiedy wszystko gaśnie, on zostaje we mnie. Nie muszę już biec, wiem, że idę pewnie. Upadłem sto razy, on podnosił delikatnie. Nie mam złota na szyi, mam pokój w sercu naprawdę. Nie potrzebuję tłumu, żeby znać jego głos. W ciszy słyszę więcej, niż dałby mi cios. Kiedy łzy lecą, on ściera je sam. Jego miłość to ogień, co nigdy nie zgaśnie. Aha. Nie jestem kaznodzieją, tylko grzesznik z wiara, co spadł tyle razy, że zna całe dno świata. Ale w ciemnej uliczce, gdzie gorzko jak w piekle, poczułem dotyk łaski jak promień po deszczu. Nie potrzebuję sceny, by oddać mu chwałę. Nie potrzebuję lajków, by czuć jego sprawę. Bo wiem, że mnie zna, gdy nie zna mnie nikt. Jezus mój label, podpisany krzyż.